Żądam sprawiedliwości. Jak na Dzikim Zachodzie, poszukiwany żywy lub martwy.
Wszyscy niewierni zapłacą słoną cenę.
Stał się religijnym fanatykiem, którego antyzachodnia retoryka zmienia w idola muzułmańskich bojówkarzy na całym świecie.
Ja myślałem, że Papa Smerf to fajny czarodziej, dopóki nie zaczął gadać o jakiejś świętej wojnie.
Pora je trochę rozerwać. <laughs> Ta niespodzianka musi się udać.
Miesiąc po 11 września amerykańskie siły wspierane przez Afgańczyków zaczęły polować na Bin Ladena. Bin Laden i jego bojownicy uciekli do Tora Bora, w góry na granicy z Pakistanem.
10 lat. Tak długo Stany Zjednoczone tropiły odpowiedzialnego za najpotworniejszy atak terrorystyczny w historii.
Mam cię.
1 maja 2011 roku, tuż przed świtem, nadlatują, by wykonać misję zatwierdzoną przez prezydenta. Długie ramię amerykańskiego wymiaru sprawiedliwości dosięgnęło wreszcie najbardziej poszukiwanego terrorysty na świecie.
W Waszyngtonie rozbrzmiewa głos jednego z żołnierzy. Za Boga i kraj, Geronimo.
Najbardziej poszukiwany terrorysta świata nie żyje.